Manko widzowie, więc dzisiaj powracamy do legendarnej gry, czyli Backrooms. Dzisiaj gra na telefonie, bo czemu nie? Nie do końca wiem, o co w tym chodzi, ale ok, może się czego dzisiaj dowiemy.
Two thousand years later.
I tak jak tu chodzę i widzę, że za dużo rzeczy nie ma, ale może kogoś znajdę.
One eternity later.
O, jest jakiś robocik. Dobra, mam nowego kolegę, z nim będziemy chodzić. Nazwijmy go Brianek. Brianku, chodź. Ciekawe, kto tu robił domówkę, ale nie wnikam. A tutaj ktoś może sakę miał czy coś? Może jeszcze nie posprzątali, ale straszna scena.
Rajanku, czy ty to widzisz, ale się nie zbliżaj. Rajanku, czy ty to widzisz, ale się nie zbliżaj.
Jakie zielone światło, nigdy takiego nie widziałem. Chyba będziemy musieli zapamiętać kolory do kształtu. A tu jakaś drabinka, ciekawe co musieli robić. Tak jak tu chodzę i widzę, że jak ktoś projektował te pokoje, to zapomniał o użyteczności i słupy postawił na środku pokoju. Nie ufam ci wcale. Tak jak mówiłem, będą na pewno jakieś kody, żeby się wydostać, tym bardziej, żeby utrudzić nietrzeźwym. Bratan, chodź.
Aj, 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 aj.
Brianku, chodź. Umamy mleko, więc wiemy, po co poszedł ojciec i gdzie je zostawił. Więc spisujemy kodzik, oczywiście nie wiem jaki jest, więc klikamy losowo, no jest. Przychodzimy w otchłań. Brianku, czy ty to widzisz, chyba umrzemy. Aha, teraz ćwiczenia na równowagę, a za chwilę beep test i znowu odpadnę. W takie rzeczy się bawić nie będziemy. Brianku, powolutku pospadniesz. Trafiliśmy do jakiegoś centrum rekreacji z białym kartonem latającym, ale bez Brianka. Chyba zginął, czy coś mu się stało. Dobra, szybko lecimy, póki to coś nie patrzy.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격인.
Teraz jakiś rurociąg, a na końcu kanalizację wyjdziemy, ja nie chcę. Światełka się palą. No i jesteśmy tak naprawdę, wciąga nas woda, nie wiem gdzie lecimy, ale byle nie do kanalizacji. Znowu ten biały karton to robi speedrun.
오빤 강남스타일. 강남스타일.
낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일.
Dobra, jesteśmy na jakiejś imprezie, ale nikogo nie widzę, więc wszyscy zginęli. Interes, więc idę ich szukać. Lata to jakiś bum. Lata tu jakiś balonik, więc nie mogę go dotknąć i tym bardziej zginąć.
Hey!
No kurde, nie gadaj, że go dotkłem. Dobra widzowie, to na tyle, na razie, cześć.